Cześć, tu Val z AppGallery. Chciałbym Wam opowiedzieć o grze Hero Wars, której mam przyjemność być ambasadorem z ramienia Huawei AppGallery Polska. Jest to gra typu RPG od dewelopera Nexters, wydawcy m.in. Throne Rush czy Shibi Island. Hero Wars nie jest grą, w której najlepiej być online co najmniej 20 godzin dziennie. Jest grą casualową, to znaczy, że jeżeli wejdziesz przynajmniej raz dziennie, to jesteś w stanie sprostać wszystkim misjom i wydarzeniom, które oferuje Ci gra. Nie jest to też typowy pay to win i jesteś w stanie spokojnie grać i korzystać z większości benefitów, jakie oferuje Ci gra, bez inwestowania w nią ani złotówki. Oczywiście zakupione paczki bardzo pomagają w grze awansować wyżej, dojść dalej, czy po prostu dają fun z osiągnięcia kolejnego zamierzonego sobie celu. Gra oferuje nam szereg misji, wyzwań, walki z innymi graczami, walki drużynowej w gildii, rozbudowania postaci, ich umiejętności, poziomu, wyposażenia, artefaktów magicznych czy ulepszenia skórek postaci. Samych bohaterów jest ogromna ilość 57 i dochodzą nowe. Tym samym kombinacji walki bohaterów player vs player na arenie jest aż 3249. A na wielkiej arenie, gdzie walczą 3 drużyny na 3 drużyny, każda po 5 bohaterów, kombinacji jest prawie 30 tysięcy. Dlatego też nie ma w grze typowego najlepszego teamu, który pokona wszystkich. Każdą drużynę można skontrować, dzięki czemu przyjemność z gry jest jeszcze większa. W grze za wypełnianie zadań możemy otrzymać, chociaż w mniejszej ilości, wszystko to, co możesz kupić w pakietach. Nie ma rzeczy zarezerwowanej wyłącznie dla spenderów. To pokazuje, że nawet gracze free to play mogą osiągnąć dobre wyniki. Zwłaszcza kiedy lubią główkować, zagłębiają się w tajniki specjalnych umiejętności bohaterów, synergii drużynowej czy bonusów wynikających z posiadania drużyny składającej się z danej frakcji. Codzienne zadania nie są trudne do wykonania i część z nich wykonujesz nawet o tym nie myśląc. Są to na przykład zużywanie energii, walki na arenie czy odwiedzanie Outland. Gra oferuje 3 razy dziennie darmowy 60-punktowy zastrzyk energii. Warto się wtedy zalogować na pół minuty, żeby ją odebrać. Prócz zadań codziennych często występują specjalne wydarzenia, które zapewniają lepsze nagrody, w tym szmaragdy, czyli walutę premium w grze. Jest kilka sposobów na rekrutację bohaterów, ponieważ to oni dają nam największy fun w walce player versus player. Są to właśnie specjalne eventy, sklepy, np. sklep areny, sklep wieży czy sklep kamieni duszy bohaterów. Kolejnym miejscem na zdobycie części bohaterów jest specjalna skrzynia, którą możemy za darmo otworzyć raz dziennie oraz używając szmaragdów zwielokrotnić jej otwarcie.
Bardzo przyjemnym, codziennym eventem jest wieża. To w niej uczymy się podstaw walki drużynowej, synergii bohaterów czy podstaw budowania drużyny. Uczymy się, że nie możemy zaatakować, mając w drużynie czterech bohaterów typu tank i żadnego damage dealera. Walka na każdym piętrze, jak większość walk w grze, ma ustawiony limit czasowy. I nawet kiedy po tych 2 minutach, taki jest limit, będziesz posiadał 5 bohaterów, a przeciwnik jednego, przegrasz. Dlatego ważne jest umiejętne budowanie drużyny. Sama wieża oferuje nam naprawdę dobre nagrody. Są to punkty wieży, części ekwipunku bohaterów i złoto. Gdy twoja postać osiągnie poziom 90, nie będziesz musiał już walczyć codziennie w wieży. Zamiast tego gra zapyta cię, czy chcesz zrobić szybki rajd wyłącznie po komnatach z nagrodami. Masz możliwość otwarcia jednej darmowej skrzynki na każdy poziom. Kolejne skrzynki otwierasz za pomocą szmaragdów, waluty premium. Zanim osiągniesz poziom 90, będziesz miał możliwość walki w wieży codziennie. Warto więc poświęcić kilka minut na dobranie odpowiedniej drużyny. Należy pamiętać, że po pokonaniu danego piętra punkty życia bohaterów nie resetują się. Dlatego ważne jest, aby mieć w drużynie co najmniej jednego healera. Bardzo przydaje się również jeden bohater typu tank, który przejmie obrażenia. Jeden bohater wspierający, czyli taki, który daje bonusy twoim bohaterom lub zadaje negatywne efekty na drużynę przeciwnika. No i oczywiście damage dealer, bo ktoś w końcu musi wykosić wrogi team. W grze mamy kilkanaście sklepów, m.in. te, o których wspomniałem wcześniej. Każdy z nich oferuje coś innego. W każdym jednak będziemy mieli możliwość zakupu punktów duszy bohaterów, które są potrzebne do ulepszenia stopni bohaterów, a jest ich aż 6. Każdy sklep oferuje nam również różne losowe części ekwipunku bohaterów, więc nie jesteśmy skazani wyłącznie na poszukiwanie ich na mapie. Poza tym każdy sklep wymaga innej waluty i oprócz dwóch podstawowych elementów, czyli punkty duszy bohaterów i ekwipunku, oferuje swoje wyjątkowe rzeczy, takie jak ramki, awatary czy bohater premium Jet. Kwintesencją gry solo jest arena i Grand Arena, miejsce spotkań i walk graczy ze sobą. To tutaj tworzą się strategie, podstępy i chęć pokonania gracza, który może znajdować się po drugiej stronie globu. Prócz zmagań na małej lub dużej arenie, gracze zrzeszeni w gildie codziennie od poniedziałku do piątku walczą w dwóch zmaganiach. Pierwsze to walki gildii, to rywalizacja gildii wewnątrz serwera.
Oraz drugie, Mistrzostwa Gildii, w których rywalizują gildie ze wszystkich serwerów. W gildiach, prócz zwykłych członków, występują oficerowie, doświadczeni gracze, którzy służą wsparciem, organizują ataki w walkach gildii i pomagają ułożyć taktykę na rywala. Oraz mistrz gildii, czyli najczęściej jej założyciel. Zazwyczaj jest to bardzo doświadczona osoba z dużą wiedzą o grze. Prócz zdobywania sprzętu ekwipunku bohaterów, nie mniej ważne jest rozbudowa i wzmacnianie części magicznych. Do poszukiwania tych artefaktów służy statek powietrzny, do którego wysyłamy wybranych bohaterów i czekamy na wynik misji. Misje kończą się sukcesem i zdobyciem danych artefaktów po upływie założonego dla danej misji czasu. Zostanie członkiem gildii daje bardzo dużo profitów, jak punkty walki gildii czy dostęp do części gry zarezerwowanej wyłącznie dla gildii. Są to m.in. walki tytanów żywiołów czy walka z hydrą. Walki tytanów to codzienne mini-eventy, w której mierzymy się z coraz to silniejszymi żywiołakami, zbierając złoto, mikstury tytanów używane do podnoszenia poziomu tytanów żywiołów oraz części tytanów, dzięki którym możemy podnieść im rangę. Podobnie jak w przypadku bohaterów, rang jest aż 6. Podobnie jak w przypadku mini-eventu wieży, tak tutaj również po pokonaniu danego poziomu, danych drzwi, punkty życia tytanów nie resetują się i warto zainwestować w tytanów z umiejętnościami leczenia. Pozwoli nam to zajść dalej. Za zdobycie 90, a później 150 titanit dziennie otrzymujemy punkty do wydania w sklepie, które możemy wymienić na punkty skórek tytanów, potiony dla tytanów czy punkty duszy bohaterów premium. Tytani żywiołów są ważnym elementem walki gildii, więc warto stworzyć silną drużynę, by być wsparciem dla swojej gildii. Identycznie jak w przypadku bitwy bohaterów, tak też każda drużyna tytanów może zostać skontrowana i zwyciężona. Dlatego ważne jest, żeby rozwijać więcej niż pierwsze 5 najsilniejszych tytanów. Następnym wspólnym mini-eventem rozgrywanym wraz z Twoją drużyną jest sześciogłowa hydra. Każdy członek gildii codziennie dysponuje 3 atakami, w których tworzy 3 drużyny po 5 bohaterów i mając na celu zadanie jak najwyższych obrażeń hydrze. Obrażenia wszystkich członków gildii sumują się, a z każdą ściętą głową otrzymujemy nagrody. Im wyższy poziom hydry, tym lepsze nagrody za jej pokonanie. Jak wspomniałem, jest 6 głów hydr, każda innego żywiołu i każda dysponująca innymi atakami specjalnymi. Odpowiedni dobór bohaterów może sprawić, że zadasz więcej obrażeń. Może to wynikać z umiejętności magicznej bohatera lub naturalnej odporności.
Warto więc przestudiować plusy i minusy bohaterów, którymi dysponujesz. Nie każda drużyna będzie odpowiednia dla każdej głowy hydry. Drużyna zadająca miliony obrażeń wodnej hydrze może nie sprawdzić się w walce z hydrą wiatru. Ważną informacją o grze Hero Wars jest fakt, że nikt nie może zepsuć Twojego postępu w grze. Gdy zostaniesz zaatakowany w którejkolwiek arenie, Twoi bohaterowie nie trafiają do szpitala lub nie giną. Są natychmiastowo dostępni dla Ciebie i gotowi do kolejnych walk. Nikt nie jest w stanie zatrzymać Twojego progresu. Hero Wars jest ciekawą pozycją w świecie gier mobilnych, zwłaszcza ze swoim user-friendly podejściem do graczy. Nikt Ci nie zabierze złota, ubrań bohaterów, czy nie okradnie z artefaktów tytanów. Jeśli dodamy do tego całkiem przyjemną grafikę, otrzymamy tytuł, z którym możemy związać się na dłużej. Z racji, że Hero Wars jest nową pozycją w świecie gier AppGallery, AppGallery Polska wyszło z inicjatywą rozdania kuponu 10 na 22. To znaczy, że za zakup pakietu o wartości 22 zł zapłacimy tylko 12 zł. Klikając w link w opisie filmu, pobierając kupon, zapisujesz się automatycznie do programu 10% cashback. Każde 10 zł wydane w grze to jeden punkt Huawei. Jeden punkt Huawei to z kolei jedna złotówka do wydania w grze. Co miesiąc AppGallery Polska wypuszcza nowe promocje dla graczy. Kampania Lato z AppGallery funduje nam aż 5 kuponów uprawniających do 30% rabatu na zakup pakietów w Hero Wars. Kupony oczywiście łączą się z cashbackiem. Jeśli miałbyś pytania dotyczące Hero Wars lub kampanii AppGallery Polska, znajdziesz mnie na Discord pod nickiem Valencianistas2663. Jestem dostępny również na swoim serwerze, na którym przypominam o wszystkich promocjach trwających w AppGallery, lub znajdziesz mnie również na serwerze AppGallery Polska. Obydwa linki do serwerów znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle. Do usłyszenia.